Cześć, tu Ekokreatywna. Dzisiaj byłam w Joyu w Dobczycach na wyprzedaży pięćdziesiąt procent i patrzcie, co mam. No i teraz zobaczcie, co przymierzałam. Super kurtka z wełny amerykańska, bardzo ciekawym kroju ze skórą naturalną. Nie kupiłam niestety jej, była za droga trochę. Tutaj była sukienka jedwabna, piękna, bardzo dobrej marki sukienka z bawełny, głównie w cudowny wzór i w super, super kroju. Niestety na mnie za duża. Tutaj piękna sukienka vintage od H and M Log, super bawełna. Tutaj mamy sukienkę od Levisa dresową, która też bardzo, bardzo mi się podoba, po prostu jest świetna, bardzo nowoczesna i też w stylu vintage. A tutaj sukienka z wiskozy od H and M również w super fajnym kroju. I kurtka bluzowa, której nie wzięłam. Oczywiście kupiłam super rzeczy, także czekajcie na pełne filmiki i na live'y na YouTube Ekokreatywna oraz na Facebooku Ekokreatywna. Pa!